Witam, Pasieka Hoska. Na sam początek zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania y, mojego kanału. Bez Was nie ma mnie. Y, no i tak, w dzisiejszym odcinku to będzie taki, myślę, że maksymalnie będę chciał się wmieścić w dziesięciu minutach, y, podsumowanie sezonu od samego wiosny do, y, do karmienia jesiennego, że tak powiem, zimowego. Y, I tak, y, sezon zaczął się bardzo fajnie, pogody wyjątkowo się udały, prócz tam w kwietniu był jeden okres czasu, gdzie tam u nas tu na południu spadło tam około dwadzieścia centymetrów śniegu i tak dosłownie parę dni to trzymało, chyba pięć dni trzymała taka zima w kwietniu. I tak, po tym no to już było z górki, zaczęła kwitnąć wierzba, no i po wierzbie zaczął się boom. Rodziny fajnie, dosyć szybko odbudowały utraconą siłę po zimie i zaczęło się zbieranie pierwsze miodów. Pierwsze miody no to były stricte miody sadowe, wielokwiatowe. I średnio miałem chyba bodajże osiemnaście rodzin takich fajnych, silnych. One dostały nastawki i z tych osiemnastu rodzin wziąłem dwadzieścia trzy nadstawki miodu wiosennego. Czyli jak na pierwszy rzut był po prostu dosyć fajny zastrzyk tego miodu. Następnie były pożytki takie posadowe, czyli głóg, te czarne kuleczki, jak się one nazywają, głóg, aronie, łąki. No i mniej więcej w tym okresie czasu weszedł ten stan rojowy. Tam niektóre rodziny zostały rozrojone, niektóre dołożone korpusy. Mniej więcej wszystko po prostu ułożyło się stricte fajnie. Po tych okresach może ktoś powiedzieć, że rzepak. Rzepak nie wiem jak nektarował, nie jechałem w tym roku na rzepak. Nie chciało mi się po prostu jechać tam pięćdziesiąt kilometrów z dziesięcioma czy sześcioma ulami. Nawet jakbym dwadzieścia miał zawozić, to, to jest całkowicie bez sensu. Zosta-, zostawiłem ten rzepak dla znajomego, że tak powiem, żeby sobie obstawił. Tam mówisz, rzepak w tym roku ogólnie udał, gadał, że się udał, także fajnie. Następnie u mnie pojawiły się miody, zaczęły kwitnąć akacje. No i tu zaczął się <laughs> pierwszy problem, gdyż przed akacjami fajnie pol padało dosyć intensywnie.
Później przyszedł taki, jak akacje zaczęły rozkwitać, przyszło fajnie, akacja mega zaczęła lać, ale nagle przyszły burze, deszcze i te deszcze i burze były codziennie przez około dziesięć dni, także zniszczyły tą akację. Końcówka akacji, co zaczęła kwitnąć, no to to już było zbyt mało, żeby te pszczoły y, przyniosły nam jakąś sensowną ilość tego miodu akacjowego, także ja w tym roku zostałem bez akacji. Po akacji przyszły pożytki spadziowe, które też w tym roku bardzo słabiutko wyszły, bo tylko na jednej pasiece pokazała się taka fajna, czysta spadź. No tam było tylko z sześciu, z siedmiu rodzin brane, no to to było niedużo, bo wyszło coś koło miodu spadziowego chyba pięćdziesiąt sześćdziesiąt litrów. Także dużo, niedużo, no grunt, że było. Była to oczywiście spadź yy, iglasta, specyficzny smak. Na pewno było też domieszka liściastej. Yy, Potem zaczęła po tych nieudanych pożytkach spadziowych zaczęły kwitnąć lipy. No i lipy wam powiem, że sztos, bo dosłownie dzień przed rozpoczęciem kwitnięcia lipy yy, przyszły takie opady deszczu, padały trzy dni, było takich fajnych burz, deszczów, że spadło coś koło jednego dnia chyba dwadzieścia litrów, drugiego piętnaście litrów. Także te lipy miały już z czego ciągnąć. W połowie kwitnięcia lipy też przyszły burze, deszcze. Znowu tą lipę nam podlały, temperatura fajnie skoczyła do trzydziestu stopni i te lipy tak nektarowały w tym roku, że to naprawdę coś niesamowitego. Praktycznie osiemdziesiąt procent, może nie, co ja gadam. Na niektórych pasiekach osiemdziesiąt procent zbioru to był miód lipowy. Ogólnie biorąc cały sezon to sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu procent zbioru to był zbiór miodu lipowego bądź lipowo-spadziowego, gdyż ten miód tak ciekawie skrystalizował. W tym miodzie lipowym jest około trzydzieści procent spadzi. To też od razu po kolorku się dało wyniknąć. Jednakże był delikatny problem z miodem lipowym. Nie mogły go pszczoły odparować dosyć długi okres czasu. Wilgoć utrzymywała się dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch procent wilgoci. Potem dopiero przyszedł taki okres naprawdę definitywny, bezpożytkowy. Troszeczkę zjadły tego, ale to dosłownie może pięć do dziesięciu procent miodu. I głównie zjadły ten właśnie nieodparowany miód. Później ta wilgotność spadła do siedemnastu osiemnastu. No i jeżeli wpadła do tego, ja zacząłem sobie te miody dosyć szybko wybierać, zacząłem je przygotowywać do zimy. Ktoś jeszcze zapyta, jak nawłoć. Ja nawłoci nie zbieram. U mnie są dosyć kolosalne ilości tej nawłoci, no ale ja, jak mówię, nawłoci nie zbieram. To jest już zbyt późny pożytek, żeby cokolwiek im zabierać. Teraz przejdźmy sobie do stanów rojowych i odkładów.
Stricte stanów rojowych było bardzo mało. Tam udało się zebrać chyba około cztery albo pięć rójek, z czego jedna rójka to była taka, taka z młodą matką. Matka unasienniła się, przeżyła i zaczęła dopiero wtedy fajnie się rozwijać, ale to była taka rójka na sześć ramek. Żałuję, że nie udało mi się złapać tej pierwszej rójki. No prawdopodobnie poleciała po prostu no, w inną stronę ta rójka i, no i nie siadła u mnie. No u mnie siadła ta druga rójka, co wyszła z macierzaka. Nikt się nie zgłosił, została u mnie. Kolejna rójka wleciała do ula. Może to była nawet ta błądząca pierwsza rójka, bo to naprawdę masakryczna była rójka, duża. No i tak, te cztery rójki, dwa były wezwania. No cztery, pięć rójek było do tego odkładu. Odkłady no to były naprawdę robione na siłę, bo te pszczoły w ogóle nie chciały wchodzić nawet w stan rojowy w tym roku. Także to yy, dosyć dziwne, że pszczoły nie wchodziły w stan rojowy. Yy, prawdopodobnie być może wyczuwały, że jesień będzie słaba, bo czegoś takiego nie miałem, a faktycznie jesień była ciepła i teraz zimowle są słabe. No, dzisiaj byłem, że tak powiem, w sklepie takim tu na okolicy, takim jeden z bardziej zaopatrzonych. No i tam zagadałem tą sprzedawczynią. No i mówiła, że kto przychodzi, a przychodzą nawet hodowca był i mówi, że te zimowle w tym roku są straszne, ciężko i dużo rodzin pada. I kogo się nie spytam tu u nas na południu, yy, przynajmniej w obrębie tak dwudziestu do trzydziestu kilometrów, każdy mówi, że te zimowle są niezwykle słabe i dużo rodzin pada. Także ten rok, co mamy, dwa tysiące dwudziesty trzeci, to prawdopodobnie będzie mniej miodny, no bo rodziny wyjdą słabe. Każdy będzie chciał sobie odbudować stan rodziny z zeszłego roku, czyli z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ja też będę chciał sobie ten stan rodzin odbudować przede wszystkim i znowu, tak jak miałem, połączyć te rodziny na jesieni, bądź tak jak zostawione mam kilka połączyć na wiosnę, żeby wywieźć je na rzepak w docelową pasiekę rzepaczną, że tak powiem. Odkłady. Jak rozwijały się te odkłady? Odkłady rozwijały się bezproblemowo. No miały stały dostęp pożytku, tam coś dostały zakarmiane, jakiegoś ciasta superproteinowego dostawały, bądź domowej roboty ciasto z pyłkiem, co zostało z wiosny, nieprzejedzone. To te pszczoły po prostu dostawały. Na chwilę obecną pogodę mamy taką, że dzisiaj pszczoły latały z pyłkiem. Mamy siódmego stycznia i u nas na południu zaczęła kwitnąć leszczyna, co jest niedobre z tego powodu, że jeśli byłoby chłodno, to, to kij, że tak powiem, nie zbierałyby tego pyłku, ale one zbierają ten pyłek i one dostają już yy, Takie coś, że po prostu jest wiosna, zaczynamy czerwić, też słoneczne dni, przede wszystkim jest ciepło, bo czternaście stopni w cieniu siódmego stycznia, no to dla mnie to jest masakra. W tą noc ma być minus jeden, to może troszeczkę je przystopuje. Jakby ktoś chciał jak rodziny przystopować, to po tych dziesięciu minutach za pół minutki będę omawiał to. No i zbierają ten pyłek. Nie wiem, co o tym myśleć. Ja myślę na tym, że to jest bardzo niedobre. Rodziny nie dość, że spracowane z jesieni, bo długo czerwiły, długo zbierały ten pożytek. No i ta młoda pszczoła się nie zdążyły niektóre oblecieć. Przede wszystkim nie zdążyły się utuczyć, bo jak się zaczęły wygryzać gwałtownie te pszczoły, zaczął się urywać gwałtownie pożytek. No i tyle, że tak powiem, z ciężkiego sezonu. Ciężki, letki namiot, letki na, na utrzymanie rodzin, ciężki jesień przede wszystkim. I tak, tu wam powiem, jak zahamować te rodziny w czerwieniu. Przede wszystkim przewietrzyć troszeczkę ul, ochłodzić go, bo jeśli go nie ochłodzimy, te rodziny się nam rozczerwią, a przyjdzie zima, a przyjdzie na pewno przymrozek. Jeśli nie teraz w styczniu, to w lutym bądź w marcu. Najgorszy scenariusz jest, że właśnie zima uderzy w luty, marzec. To będzie gorszy, bo zazwyczaj w lutym już pobudzaliśmy tu na południu. Ci, co jechali na rzepaki, to zaczynali pobudzać te rodziny. Jak, no to to będzie w całkiem innym filmie. No i przede wszystkim, jeśli teraz opadną, to spracują się, to nie ogrzeją, bo minus dwadzieścia to ciężko jest podnieść tym rodzinom będzie temperaturę, żeby ogrzać ten czerw, także się będą potrójnie, że tak powiem, czy podwójnie, nie, nie szalejmy, podwójnie spracowywać. Jeśli zima by była w marcu, no to na pewno już, yy, Boże, jeśli wiosna byłaby w marcu, no to już nam odpada pożytek jeden, jakim jest właśnie ta, yy, jak to się, leszczyna. Leszczyna nam już po prostu odpadła całkowicie. Yy, jak będzie z wierzbą? Wierzby też naprawdę zaczęły się dosyć gwałtownie na dniach rozwijać. Yy, no może nie zakwitnie, no miejmy nadzieję, że nie zakwitnie ta wierzba. Wierzba jednak dłuższy okres czasu potrzebuje tą ładniejszą, bardziej taką e, cieplejszą pogodę, stabilniejszą pogodę. No ale jeśli będzie takie plus, plus siedem, plus dziesięć, to ta leszczyna, pu, wierzba na pewno zacznie się rozwijać w mocniejszym tempie. Jeśli by nam ten pożytek spadł, żeby nie zbierały go pszczoły, bądź by zmarzł, no to, że tak powiem, nieładnie, no jesteśmy wszyscy w dupie na południu, bo główny to jest pożytek rozwojowy, jeden z lepszych pożytków rozwojowych. Wtedy zostaje nam pożytek sadowy jako rozwojowy, ale z racji tego, że w dwa tysiące dwudziestym drugim był, czyli rok temu, ten pożytek intensywny sadowy, to w tym roku tego intensywnego pożytku nie będzie. Dlaczego nie będzie? Gdyż dzikie jabłonie kwitną co dwa lata i owocują co dwa lata. Wiadomo, zakwitnie coś, ale na przykład to będzie pięć do dziesięciu procent tego kwiatu, co, co w tym, co w tym roku był w dwa tysiące dwudziestym drugim. Także te pszczoły na pewno na tych pożytku się nie będą tak intensywnie rozwijały jak w dwa tysiące dwudziestym drugim. Ciężki zapowiada się sezon, na pewno będzie mega odbudowa pasieki. Planuję zrobić około czterdziestu odkładów, potem to połączyć w dziesięć rodzin nawet. No i zobaczymy, co to będzie. Plany są planami. Tu teraz mamy mgła na trzecim pasieczysku, na drugim pasieczysku, bo tu była drugie. I no i zobaczymy, co pogoda pokaże. Na, tu na pasiece jest o wiele chłodniej, są tu góry. O, i rodziny nie powiem, że gorzej zimują, bo lepiej zimują. Także ja się z wami żegnam. Kto dotrwał, niech coś napisze ciekawego, czy się zgadza ze mną, czy się nie zgadza ze mną. Ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska.